Sandra, ale co ty taka smutna?
Adi wyjechał na wakacje.
No wiesz co, każdy ma prawo sobie odpocząć od szkoły.
Na moje to se on chciał odpocząć od niej. Agata! No co? Jajco, a jak on na tych wakacjach pozna inną dziewczynę?
Czekaj, czekaj, a gdzie jechał?
No do Paryża.
Do Francji.
Do jakiej Francji? Do Paryża, nie słyszysz?
Paryż jest we Francji.
A Sandra jest w dołku.
A mówiłaś mu, że chciałaś, żeby nie jechał?
No Rachel.
I co?
Powiedział, że musi jechać tam zobaczyć jakąś wieżę.
Aha.
A to przepraszam bardzo, w naszym Lombardzie wież nie ma. Ostatnio łysy tam dwie zanosił. To samo mu powiedziałam, to stwierdził, że w Polsce nie ma takiej wieży, jak jest w Paryżu.
No bo to jest wieża Eiffla.
Ja mam Panasonica i żyję. Bez kitu.
Nie no, spokojnie.
Jak ja mam być spokojna, jak on pewnie już tam z kimś kręci.
No żeby kręcić z kimś we Francji, to by musiał umieć po francusku.
I umie? A skąd wiesz, że umie? Bo to jest mój chłopak i się z nim całowałam, Agata.